Witajcie! W dzisiejszym filmie znajdziecie rozwiązania kilku zadań sprawdzających funkcje językowe. Tym razem będziecie musieli uzupełnić fragmenty zdań na podstawie przedstawionego kontekstu. Będą to krótkie dialogi, czasem połączone z obrazkami. Pamiętajcie, że w tym zadaniu musicie wykazać się poprawnością stosowanych form oraz uważać na wskazany w poleceniu limit słów do użycia. Jak poprzednie zadania, również i te możecie najpierw rozwiązać, wyświetlając je po kliknięciu w link w opisie pod filmem. Po rozwiązaniu zadań włączcie film i sprawdźcie odpowiedzi. Możecie również zatrzymać film na kolejnym zadaniu i sprawdzać odpowiedzi na bieżąco po ponownym włączeniu tego filmu. W niektórych zadaniach jest bardzo dużo możliwości, dlatego dołączyłem pełną listę akceptowanych odpowiedzi po każdym zadaniu. Powodzenia!
Super, że macie te zadanie już za sobą. Jeżeli wasze odpowiedzi były inne niż w załączonym kluczu, to napiszcie je w opisie pod filmem. Podpowiem wam, czy taka odpowiedź byłaby zaakceptowana. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. See you later and good luck.